Dzień dobry, witam serdecznie, kochani, firma Złota Rybka, Jarek Bury, panowie i panie. Zobaczcie, już półmrok, godzina dwudziesta, zaraz klient jedzie, ale chciałem wam szybciutko pokazać bardzo proste też realizacje, bo jest tych realizacji bardzo dużo. Są te zaawansowane, te profesjonalne, też są tak zwane te ekonomiczne. Ekonomiczne to nie znaczy, że słabe, tylko chodzi o podstawowe, czyli boki mamy płyta wiórowa, w ogóle nazywają się regały na młode, generalnie są, my robimy w standardzie szerokość stanowisk dwadzieścia trzy centymetry. Pan klient sobie zażyczył tutaj akurat y, tą szerokość troszeczkę inną, bo jest chyba bodajże dwadzieścia dwa centymetry. Zaraz Wam pokażę, bo wszystko szykowaliśmy na wnęki klienta. Kochani, zobaczcie, jak one wyglądają. Dlaczego mówiłem ta forma ekonomiczna? Z tego względu, że macie tak, boki to jest płyta wiórowa, piętnastka, piętnaście milimetrów, bo to jest bardzo też gruba, bo musicie zobaczyć sobie, że jest dosyć gruba. Z przodu jest klocek sosnowy, pełny taki, widzicie, kochani, podfrezowany i na to wchodzi siodełko czarne, wodoodporne. Wersja ekonomiczna z tego względu, że niektórzy klienci sobie życzą sklejkę, pełną sklejkę, czyli robimy wtedy na piętnastce, on jest znacznie droższy i teraz, żebyście, kochani, wiedzieli, jeden taki zestaw, czyli mówimy o dwudziestu czterech stanowiskach, to kosztuje, kochani, yy, dokładnie trzysta złotych z tego, co ja pamiętam. trzysta złotych za taki jeden regał. Tu jeszcze, kochani, zobaczcie sobie, kolega wam pokaże dokładnie tak blisko w siodełkach, jak to wygląda. I macie taką fajną wersję. To jest wersja ekonomiczna, regał na młode, dwadzieścia trzy centymetry, przyjmijmy, że to jest ta wersja. I on kosztuje dokładnie trzysta złotych za dwadzieścia cztery siodełeczka. Zawsze pamiętajcie, że tu akurat klient ma inny, bo klient ma rozmiar dwadzieścia dwa centymetry, ale my mamy dwadzieścia trzy w standardzie, czyli jeśli zamawiacie, to macie w szerokości, jak kupujecie, to jest prawie metr, bo tu jest metr dziewięćdziesiąt sześć, ale wy kupujecie metr i on jest wysoki na metr osiemdziesiąt. Tu zaraz pokażemy, bo ja czekam właśnie, bo zaraz klient będzie przyjeżdżał po nie i szybkie robimy nagranie, żebyście widzieli, czyli kochani, wysokość macie metr osiemdziesiąt. Tutaj, żebyście widzieli, od góry do dołu jest dwadzieścia dwa centymetry. Na dole jest troszeczkę niżej, ale idealnie wam wychodzą dwadzieścia cztery stanowiska. I zobaczcie, tych regałów mamy bodajże chyba sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dla pana klienta, bo to robiliśmy wnęki. Jedna wnęka większa, druga mniejsza i tak żeśmy przygotowywali. No za te pieniążki powiem wam, drodzy państwo, że za te trzysta złotych jest ten efekt naprawdę fajny, miły, zaskakujący, pozytywny. Także gdybyście, kochani, sobie życzyli takie regały jak ten pan klient nasz, serdecznie zapraszamy. trzysta złotych kosztuje. Jeszcze bym pokazał te siodełeczka może na szybciutko, jak one wyglądają z tej czarnej sklejki wodoodpornej, bo są naprawdę dosyć ładne, bo tu są skręcone. To zobaczcie z tej strony, kochani. Macie czarną sklejkę, szóstkę wodoodporną, bo ona tu wygląda dosyć ładnie. No i mówię, jest fajny efekt, jest pozytywny, bardzo śliski, macie do skrobania, do czyszczenia, nie ma niczego takiego, że w jakiś sposób to tam, nie wiem, będzie, będą odchody odchodzić, czy tam blokować się, czy będzie puchło. Nie będzie, jest to naprawdę dosyć fajne zrobione. I jeszcze zwrócę tu taką jedną uwagę, bo mówię, to jest taki filmik szybki, roboczy, żebyście widzieli, to jest bardzo ważne. Zobaczcie, kochani, od tego klocka, czyli do początku regału macie sześć centymetrów, czyli jak zobaczycie tak mniej więcej jak leci ten szereg regałów, jak sobie gołąbki siedzą, to one mniej więcej nie walczą pomiędzy sobą, bo jest ta odległość tutaj taka sześciocentymetrowa, także nie walczą pomiędzy sobą i mówię, jest to dostępne, bo na tą chwilę tych regałów zawsze klienci sobie zamawiają, bo to jest akurat nasz lokalny klient, który właśnie przyjeżdża za chwileczkę sobie roz-, zabierać i ma tą wersję złożoną. Dlatego, kochani, my to wysyłamy G L S-em, dwie paczki dostajecie, osobno płyty, osobno siodełka. Koszt z wysyłką jest wtedy trzysta dwadzieścia złotych. Oczywiście co, serdecznie Was zapraszam, kochani. Szybkie realizacje jadą na TikToka, możecie sobie poglądać na Instagrama, na Facebooka, także z mojej strony wszystko już, co chciałem Wam pokazać na ten koniec dnia, to Wam pokazałem. Także wszystkiego dobrego, zapraszam Was, kochani, na kolejne realizacje. Pozdrawiam i do usłyszenia.